Warsztaty MOYAMOC to warsztaty tworzenia indywidualnych bransoletek z kryształów i z minerałów. Istotnym jest tutaj, że ludzie, którzy pojawiają się na tego typu warsztatach, zdobywają wiedzę i przede wszystkim doświadczenie, czym jest energia, w jaki sposób z nią współpracować oraz dowiadują się, jaki wymiar symboliczny mają dane kryształy i minerały. Dowiadują się również, jak wykorzystywać ich symboliczny wymiar do tego, żeby spełniać swoje marzenia, swoje pasje i ukierunkować całą swoją energię właśnie do tego celu, który chcą osiągnąć. Dzięki tak, tego typu warsztatom mamy też możliwość budowania społeczności, gdzie zacieśniają się więzi, gdzie budują się nowe relacje oparte właśnie na empatii, na wspieraniu się wzajemnie. Także MOYAMOC to warsztaty, które przede wszystkim mówią o tym, że moc jest w tobie i tak naprawdę to ty sam możesz, czy sama możesz kierować swoim życiem ku lepszemu. Warsztaty MOYAMOC po raz pierwszy odbyły się w Radomiu w FOTAK Studio właśnie dziś, dwudziestego drugiego września. Natomiast planujemy cały cykl warsztatów MOYAMOC, gdzie będziemy też mówić o tym, jak poczuć w ogóle energię kryształów oraz jak tworzyć na przykład siatki kryształów w swoim domu. Także śledźcie fanpage Fundacji SIMBIOSIS, żeby być na bieżąco, bo tam będą wszystkie informacje.